Witamy na kanale Military Szop, a dzisiaj zrobimy test krzeseł dostępnych w naszym sklepie.
Teraz sprawdzamy, jak siedzi się na naszych krzesłach. Mamy oczywiście nowszy model, mamy starszy model i sprawdzamy. Mi się wydaje, że na tym akurat siedzi się dosyć dobrze. Sprawdzimy teraz, jak będzie się siedziało na tym. Tutaj też się siedzi dobrze. Tutaj na pewno plus dla nowego typu krzesła jest taki, że on właśnie jest jakby położony cały i jest taki duży punkt styku. Tutaj są cztery i tutaj nawet się w ziemię czasami wbijają te nogi, więc ja bym powiedział, że jeżeli chodzi o siedzenie, siedzi się o wiele lepiej na tym.
Jeżeli chcecie zakupić jeden z tych modeli, które już się kończą, albo jeden z tych nowszych, zapraszamy na nasz sklep militaryshop.pl. W kategorii Outdoor, wyposażenie kempingowe znajdziecie obydwa modele. Do zobaczenia w kolejnym filmie.